Cześć i dzień dobry wszystkim, Mufik z tej strony i zapraszam Was na odcinek z serii Ori and the Will of the Wisps, w którym zajmiemy się zadaniem Do odważnych świat należy, a także poznamy Ophera. Dobra, poprzednio wróciłem do tej naszej studni. Znajdź Kwoloka. To było gdzieś tam. Pytanie, jak się tam dostać. Na pewno muszę pójść do góry. No tutaj to wszystko, co najmniej tutaj. Dobra. Okej. Przez przypadek włączyłem filtrowanie, nie wiedziałem, że się da. Git. I czy to było tu do góry? Tak. O. Aj. Zapominam o tej jego szarży. O, i proszę. Myślałem, że mnie tamten głaz osłoni, a jednak nie. Podejście drugie. No. Powoli. Bez przypału, bez nerwowych. No właśnie, o tym mówię. Zejdź tu niżej. O, co za dzięcioły. No, tutaj git do góry. I co tu w prawo? Nie, wydaje mi się, że tu się biłem z tym. Z wyjcem. Chcemy tutaj najpierw pójść w lewo. Tak myślę. O! Co mnie kolega zestresował.
No bo tutaj nie mam tych. Mam jedną runę. Z jedną runą nic nie zrobię. A na mapie nie widzę, żeby się gdzieś druga wyświetlała. Oj. O proszę, to już znalazłem drugą runę, ale się nie wyświetlała tutaj. Zobaczmy, co sobie odblokowałem w ten sposób. Raz i dwa. No. Aha! Heh. To odblokowywać. Dobrze, że to był quick save. Coś jest na górze? O proszę, a ta ściana przez przypadek udało się tu coś odkryć. No i co? Tu do góry. No. Tam jest jakiś ten. No, trzeba na gościa uważać, bo lubi się detonować z tego, co widzę. Czy tu jestem w stanie wskoczyć? Stresowałeś mnie, że się tu plątasz, więc wolałem się ciebie pozbyć. Oj. Trochę mnie poniosło. Fragment ogniwa zdrowia, czyli co? Że buduję pod ten, pod kolejny punkt z HP-kami. Nie, nie powiem, przyda się. Tak. No. Czy ja mogę tu spaść po prostu? O właśnie, dobra, udało się. Chyba był nawet punkt szybkiego zapisu. Ten też z bani. Ue! Uf. Ori, jak ty mnie lubisz stresować. No. Nie.
Tam na górze jeszcze jest przeciwnik. A to niedobrze. Po prostu przebiegnij. Dobra, fajnie, udało się. Był punkt szybkiego zapisu, dobrze. Mogę tutaj zejść i to rozwalić. Pamiętam, jak spadałem tutaj w dół, o, też był punkt szybkiego zapisu, to właśnie się zastanawiałem, kiedy będziemy w stanie rozwalać te barykady. Okazja do... Nie, stop! Tak jest. Fragment ogniwa zdrowia. Zgromadzono ogniwo zdrowia. Twój maksymalny poziom zdrowia został zwiększony. Fajnie, są 4 kulki. No, chcemy przejść tu. Pyk. Tu jest kolejna barykada. Ale jesteśmy coraz bliżej wyjścia do góry. Świetnie. Tu już byłem. Teraz skaczemy tam. Fenomenalnie. Są koteły. Jesteś duchem? Więc zadrżyj, duchu. Oto stoisz przed mokiem odważnym. Wiem, nie brzmi to przekonująco. Ale ja jestem odważny. Albo byłbym odważny, gdybym miał jakieś trofeum. Takie jak czaszka wyjca. Albo jeśli to zbyt ciężkie, wystarczy kieł. Słyszałem, jak wyjec walczy na wschód stąd. Może jakiś mu wypadł. Nowa misja poboczna. Znajdź kieł wyjca. Chwila, chwila, chwila. W którym odbyła się twoja walka z wyjcem. To było tam na dole. Może tam podejdę w którymś momencie, tak przy okazji, jak zajmę się eksploracją na poważnie. Nagroda. Jakiś tam kolorowy kryształek chyba. Kurczę, nie widziałem go. Aha, kombosa mi wyprowadził. Czy to tu była walka z wyjcem? Chyba nie.
No, czy ja mogę się rozbujać jakoś na tym? A, to wyglądało tak, że coś tu jest schowane, ale jednak nie. Jednak mnie tylko w jajo zrobili w ten sposób. Aj, chcemy iść dalej w prawo. Wow! Mogę przeskoczyć tam. Coś tu jest na dole. Nie wygląda. Kiełwyjca. Czyli jednak tutaj. Doskonałe trofeum. No wiem, pamiętam, że mam ci to tam oddać. No bo tutaj to tak nie wygląda, że ja się sam wespnę w tym momencie. Te odległości celowo porobili takie, żebym ja tu zawału dostał, nie? Heh. Oj, Ori. No. Git. Jesteśmy z powrotem. Prawdziwy kiełwyjca. Nikt teraz nie będzie wątpił w Mokka odważnego. Proszę, to dla ciebie. Jestem odważny, ale także i hojny. Co to jest? Gorlecka ruda. Znaleziono trochę rudy. Zręczny rzemieślnik może jej użyć do naprawienia konstrukcji. Okej. No to co, to lecimy z powrotem, no bo totalnie nie mam pomysłu, jak się tam inaczej dostać do tego naszego celu podróży. Git. Bardziej na lewo jeszcze muszę iść. Uff, uff. Co mnie chłop teraz przestraszył? Dlaczego ja się tu o coś zablokowałem? Cały czas trzymałem guzik w lewo. Aha, o tą krawędź się zablokowałem. Świetna sprawa. Czy to mogę rozwalić? Wygląda, jakbym to mógł rozwalić. I mamy brawura. Otrzymano nowy kamień. Zadawaj i otrzymuj więcej obrażeń. Pewnie. Haha, i tak jestem one-shotowany, to przynajmniej będę ich szybciej klepał.
No. Jeszcze w lewo. Czy ja tu już czegoś nie odbierałem? Regeneracja. Przytrzymaj Q, by przypisać ją do któregoś guzika. Zużywać energię, aby odzyskać zdrowie. Który guzik miałem przytrzymać? Trochę siara. O, jest. Tak? No nie. To ma być tu. Tu są kamienie. Tu jest ekwipunek. Czuję się strasznym batonem w tym momencie. A, widzicie, tu muszę objechać myszką. Yeah. Dobra, weź, daj poder. Drzewo wzięte. Kombinujemy tu na lewo. Ta woda mi chyba nic nie robi, ale nie będę ryzykował. No, wspięte. Tu na dole coś mi się wydawało, że widziałem, prawda? O, jest kolega skoczek po raz drugi. Łe! Widzę, że w tej części Oriego przeciwnicy to jedno, ale drugim problemem jest kwestia ukształtowania terenu i tego, że na każdym kroku próbujecie coś przyhaczyć, jakieś występy drobne, inne takie cudawianki. A tu co się dzieje? Dlaczego nie mogę tego? To wygląda jak... Łe! Czuję się oszukany. Nie idę tam po to na razie. Lećmy dalej. Nie mam zbyt wielu umiejętności, żeby w tym momencie się bawić w jakąś bardziej zaawansowaną eksplorację. Z podwójnym skokiem i podstawowym atakiem to wiele nie zadziała. Idź stąd. O, brawura zrobiła swoje. No i tu podniosłem wtedy pochodnie, tak.
No i lecimy tu. Ale pięknie słońce wyszło. Tak się fajnie, ładnie zrobiło. Od razu mi cieplej na duchu. Co? Mamy Lupo. Witaj, wędrowna duszo. Nazywam się Lupo, kartograf nadzwyczajny. Co to była za burza? Moje mapy trochę zamokły, więc sprzedam ci je za połowę ceny, zgoda? Przecież podobno szukasz przyjaciółki, a cóż może lepiej pomóc w poszukiwaniach niż mapa? Zechcesz kupić mapę tych wspaniałych trzęsawisk, to kupię. Dawaj. Aha, czyli tu do góry jeszcze. Tam też się coś pokazało. Jest tam drzewo do wzięcia. Ze skillem. Dlaczego ja tu nie byłem w stanie iść dalej? Coś mnie tu chyba musiało zatrzymać. No nic. Udało się zebrać kolejną rudę. Czyli już warto było się tu pojawić. I spróbujemy pójść po tamten ten. <laughs> Oho. Mamy nowego przeciwnika. O! A żeby to jeden. Co mnie chłopaki tu gangują teraz? Łe! Łe! No! Nie wiem, jak ja nic nie wyrwałem z tego. Co ich tu... Weź, chłopie. No właśnie, tak czułem, że czymś wyrwę. Odleczmy się, skoro jest kryształek. Pająka też się udało załatwić. No i główna trudność tego polegała na tym, że cwaniaki były we dwóch.
Że to nie ma szans się udać. Tu musi być potrzebny, tu jest potrzebny ten skill do wybijania się. W pierwszej części, pamiętam. Także na razie możemy sobie podziękować za uwagę i udać się z powrotem. Chociaż... Ha, jest skoczek, prosto w niego wskoczyłem, no. Muszę przestać pomagać przeciwnikom mnie klepać. Tu jest coś na lewo. Dobra, zobaczmy. Całkiem easy. Wytrzymałość. Zmniejsza liczbę otrzymywanych obrażeń. Tędy się nie przebije. Wiem, że tu mam. Tam na lewo pokazuję. Bym chciał iść tam na prawo. O! No. <laughs> Poniosła mnie fantazja. Dobra, ten z bani. Przebiliśmy się tu na prawo. O! Jest jakiś mędrzec. Czy to te widoki cię tu sprowadziły? Wspaniałe, nieprawdaż? Źródło w całej okazałości. Od czasu, gdy obracały się koła starego młyna, przeminęło całe pokolenie mokich. Ponoć w środku znajduje się nie wiem co. Co tu robi wrzask? Coś musiało wypłoszyć ją z grzędy. Może pojawiło się jakieś zagrożenie. Na pewno jednak nie ty. Wyglądasz bardzo niegroźnie. <laughs> Powinniśmy coś z tym zrobić. Masz szczęście, że jestem zbrojmistrzem. Chcesz udoskonalić swoje umiejętności? Mogą zaoferować niezłą zniżkę, ale tylko na pierwszy zakup, więc wybieraj z głową. No czemu nie? Co tu jest? Stwórz duchową kulę, która samoczynnie atakuje wrogów. Gwiazda. Rzucaj gwiazdą, która do ciebie powróci. Podpal wrogów znajdujących się w pobliżu. Kieruj w przeciwników potężne, zmiatające z nóg uderzenie. Niszczy kruche podłoże. Piorun. Rzuć potężną, świetlną włócznią, wykorzystuje dużo energii, niszczy kruche podłoże. Chyba bym wziął ten grzmot, bo nie wykorzystuje energii.
No, jeśli chcesz przetestować swoje umiejętności, to w pobliżu znajduje się siedlisko. Miejsce, w którym możesz pokazać, co potrafisz. Na pewno jeszcze się spotkamy. Zanim to nastąpi, trzymaj broń w gotowości i obserwuj niebo. Siedlisko na atramentowych moczarach. O, tam. Opher uważa, że siedlisko można znaleźć na atramentowych moczarach przy wejściu do odmętu Kwoloka. Ciekawe, co to jest. Chciałbym się na pewno dostać najpierw do tego drzewa, ale nie wiem, czy będzie mi dane. No, jakbym dał, że tak. O, ale kwoty. Mhm, będę. Dlaczego ty to zrobiłeś, Ori? Dlaczego ty się tak odbiłeś dziwnie? I co tu się dzieje? Jak ja mam teraz wrócić na górę? Co to za miejscówka? No nie wskoczę tam z powrotem. Jak to skaszaniłem. Dobrze, moi drodzy, widziałem, że gdzieś tutaj był ten punkt szybkiego zapisu. No właśnie, tutaj. To może na tym poprzestaniemy. Ja muszę wziąć, nie wiem, sobie dać dwa płaskie na ryj za to, co zrobiłem przed momentem, że spadłem z tej liany. No nic, może w takim wypadku następnym razem zajrzę do tego siedliska, zobaczymy. Bardzo serdecznie dziękuję wszystkim za oglądanie tego odcinka. Gorąco zapraszam do kolejnego, a na razie to tyle, także oby do zobaczenia.